Cześć Wam, to jest Agnieszka.
Cześć.
Ja jestem Albert, trochę Wam powiemy. Cześć, cześć, miło mi również. Trochę Wam powiemy o męstwie. Nie wiem, czy sobie to skojarzyliście z tym filmem, co tutaj widzieliście, czy Wam się podobało w ogóle. Jak Wam się podobało? Świetnie.
No właśnie, to było kilka minut, w którym nie pada ani jedno słowo. Bardzo ładna animacja, po której większość z was reaguje śmiechem albo o. I generalnie to co w tym w ogóle jest wartego uwagi, oprócz tego, że to jest po prostu ładne i estetyczne. Więc tak jak się nad tym zastanawiałam, to doszłam do wniosku, że po pierwsze ten ptaszek czy mała mewa, nie wiem do końca jak go nazwać, był bardzo odważny. Ale jego odwaga nie polegała na tym, że od razu rzucił się w wodę, tylko po pewnych trudnościach, po pewnych niepowodzeniach i przykrościach potrafił się z tego podnieść i spróbować znowu. I zauważcie, że to była droga do dorosłości, zdobywania samodzielnego pokarmu. I to jest bardzo ważne u ptaków, u zwierząt w ogóle, ale i u człowieka, żeby stał się na tyle samodzielny, żeby nie tylko pokonywał swoje trudności i umiał żyć, ale też żeby potrafił się dzielić tym z innymi, bo zobaczcie, że ten ptaszek tego wszystkiego nie robił tylko dla siebie. Tym wszystkim dzielił się z innymi i to, myślę, jest taka bardzo ważna rzecz. Mówiąc o męstwie, nie sposób zapomnieć o wczorajszej postaci, czyli o Stanisławie Kostce. Wyobraźcie sobie takiego chłopaka młodszego od was, który podejmuje decyzję, że nie obchodzi go to, co mówią jego rodzice w tym momencie, konkretnie ojciec i brat, że zostawia wszystko, co było mu znane, ten szlachecki tytuł, bogactwa, edukację i rusza za swoim powołaniem. Wyobraźcie sobie, że ten sam młody chłopak w XVI wieku, czyli nie było internetu, nie było hoteli, nie było możliwości komunikacyjnych takich jak dzisiaj, pokonuje około 650 kilometrów na piechotę.
Śpi w rowie, w lesie, na drodze, brudny, zmęczony, głodny, nie mający do kogo zadzwonić, poszukać w nawigacji jak dojść z Wiednia na Bawarię. Kawał drogi. Czy to nie jest odwaga? Czy to nie jest męstwo? Chłopak, który mógłby beztrosko grać w piłkę, ewentualnie właśnie imprezować z bratem. Ale nie. Bo jest odważny, bo jest mężny, bo idzie za głosem powołania, idzie za głosem Boga. Ale właśnie, czym właściwie jest to męstwo? Albert, mógłbyś opowiedzieć?
Męstwo <clears throat> mnie kojarzy się, pierwsze słowo, które mi się nasuwa, to jest odwaga. W sumie jest to poniekąd prawidłowo, aczkolwiek odwaga może mieć takie, może być ku dobru, bądź w złą stronę. Może być taka głupia odwaga, w sensie bezsensowna, nie prowadząca do niczego dobrego. Jak można tutaj w sumie porównać, jak Mikołaj wczoraj wspomniał, nie wiem, czy wszyscy byliście, czy pamiętacie, o puszczeniu pierda publicznie i fajnie będzie, bo ha, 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 wszyscy się pośmiejemy. I z jednej strony fakt, było to odważne, ale czy to było mężne? Nie miało niestety z męstwem nic wspólnego. Było tylko po to, żeby się trochę głupio pośmiać. Także męstwo, tutaj ładnie to określił Jan Paweł II, jest to gotowość odważnego przeciwstawienia się wszystkiemu, co prowadzi do degradacji człowieka. Czyli jest stricte nastawiona ku dobru. Nie wiem, czy widzieliście film, pewnie mam nadzieję, że widzieliście, Braveheart, Waleczne Serce. Kto widział? Ręka w górę. Myślałem, że więcej trochę, no ale polecam. Mel Gibson ma tam pod swoimi rządami, wzbudza w Szkocji powstanie przeciwko rządom Anglii i ma właściwie taką grupkę, bardzo, bardzo małą grupkę chłopów, którzy mają tam jakieś kosy, jakieś w ogóle takie wiejskie narzędzia do walki używają i przeciwstawiają się całej armii angielskiej. Oczywiście wygrywa pojedynek, bo jakby to mogło być. Film jest amerykański, więc można sobie skojarzyć. Ale czy... Tak, to było coś wielkiego z jego jakby punktu widzenia, czy z punktu widzenia oglądającego. To było coś wielkiego to, co on zrobił. Ale czy męstwo musi być czymś tak wielkim? Biorąc pod uwagę to, co powiedział Jan Paweł II i to też, co powiedział Mikołaj wczoraj, dawanie dobrego przykładu jest męstwem jakby wpisanym w naszą naturę. Powinniśmy tak robić. Oczywiście nie musimy, bo nikt nam tego nie narzuca, mamy rozum i wolną wolę, każdy może robić, co mu się podoba, ale męstwem będzie dawanie dobrego przykładu i jeżeli mamy wśród znajomych kogoś, kto niestety nie dość, że nie daje tego złego, dobrego przykładu, to daje zły przykład, to przeciwstawianie się temu będzie męstwem. Będzie pójściem pod prąd i powiedzeniem nie, tak nie można robić, trzeba robić dobrze, a nie źle. Świat potrzebuje ludzi, którzy w swoim życiu kierują się cnotą męstwa i jednym z takich ludzi był święty Maksymilian Maria Kolbe. Kto kojarzy w ogóle tą postać? O, tu już więcej, ładnie. Kto widział w ogóle film Dwie Korony? Niedawno wyszedł w kinach. Świetny film, polecam. Święty Maksymilian Maria Kolbe był księdzem osadzonym w obozie koncentracyjnym. Niemcy zamknęli go w obozie i oddał swoje życie, powiedział, że chce pójść na śmierć głodową za jednego z ludzi, którzy byli do tego wyznaczeni. Z własnego wyboru poszedł na śmierć po to, żeby ten człowiek, który został wyznaczony na śmierć, żeby mógł zachować swoje życie. Ten człowiek przeżył obóz koncentracyjny. Niedawno, chyba kilka lat temu zmarł, z tego co kojarzę. I tak, Maksymilian Maria Kolbe miał odwagę do tego, żeby wyjść ku dobru, żeby wyjść dobru naprzeciw i oddać swoje życie za człowieka, który nic złego nie uczynił. Żeby dać dobry przykład. Tutaj też do mnie osobiście przemawia przykład jedna z sytuacji Jezusa. Mianowicie sytuacja, w której przychodzą do Niego ludzie z Judaszem, ludzie z mieczami, z nożami, grupa ludzi na właściwie jednego człowieka, bo miał tam kilku uczniów ze sobą. I przychodzą, żeby go pojmać. Jezus wychodzi im naprzeciw, sam wychodzi im naprzeciw, bo wie, że oni go zaprowadzą za chwilę na śmierć, ale wychodzi im naprzeciw i pyta, kogo szukacie? Mówią, Jezusa z Nazaretu. Jak Jezus im mówi, ja jestem, czyli przyznaje się tylko do tego, że się tak nazywa po prostu. Wszyscy padają oniemiali, dlatego że miał odwagę przyznać się do tego, kim jest. Nie wstydził się tego, nie uciekał, nie próbował tego uniknąć po prostu. Oni z racji tego, że jakby może niedowierzanie, nie wiem, jakie uczucia nimi kierowały, pytają, Jezus pyta ponownie, bo tak Jezus zapytał drugi raz ich, kogo szukacie? Bo nie mieli odwagi chyba go, jakby nie dowierzali w to, co opowiedział. Nie dowierzali w to, że on miał odwagę się przyznać do tego, kim jest. Jezus pyta po raz kolejny, kogo szukacie? Jezusa z Nazaretu. I on po raz drugi się przyznaje do tego, kim jest. To jest właśnie to męstwo, którego szukamy w dzisiejszych czasach. Cnota męstwa zakłada też między innymi obowiązek wyznawania wiary. A dlaczego? Bo Jezus jest dobrem wcielonym. Skoro męstwo to jest jakby nasze dążenie ku dobru, a Jezus jest dobrem wcielonym, Jezus jest dobrem samym, więc jakby jedno wynika z drugiego. Więc każdy powinien sobie zadać pytanie, po co jest na tym świecie, jakie jest jego powołanie, po co w ogóle jest, czy on musi być mężny, czy niekoniecznie. Jeżeli nie potrzebuje tego, no to po co właściwie to robić, nie? Dlatego powinniśmy sobie zadać pytanie, po co jesteśmy na tym świecie. Jeżeli dążymy ku dobru, jeżeli potrzebujemy tego, żeby nasza dusza została zbawiona, żeby pójść do nieba, to powinniśmy się kierować tymi właśnie dobrymi zasadami. Powinniśmy dawać dobry przykład. Męstwo dopinguje człowieka do czynienia dobra, ale także do pokonywania lęku, który paraliżuje nasze aktywności właśnie do tych zachowań, które to męstwo wyzwalają w nas. Między innymi do tego nam jest potrzebna cierpliwość i wytrwałość w tych wszystkich przeciwnościach, które też tam wcześniej mieliśmy okazję zobaczyć tutaj i usłyszeć o grzechu, który nas próbuje zniewolić w tym, próbuje nas dobić do dna, żebyśmy tych dobrych zachowań nie potrafili sobie wzbudzić. Przeciwieństwem męstwa są zuchwałość i brawura. I tutaj też mogą być to objawy odwagi, tylko takiej głupiej odwagi, która nie prowadzi do niczego dobrego, a czasami też niestety może się wyzwalać w takich bardzo złych zachowaniach. Cnota męstwa chroni człowieka w obliczu przeciwności, trudności, przed rezygnacją z dążenia do założonych celów. Jeżeli ktoś sobie założy, że chce dążyć do tego dobra i faktycznie, ale przygasa to w nim przez grzech, który popełnia, To męstwo też przygasa w nim i jakby może być tak, że zrezygnuje z tego czynienia dobra. Niestety czasami tak się zdarza, ale jak już widzieliśmy wcześniej, Jezus zawsze ma do nas wyciągniętą rękę i niezależnie kiedy będziemy chcieli wrócić, jeżeli zdecydujemy się mimo wszystko znowu czynić dobro kosztem tego zła, które jest dla nas pokusą, Jezus zawsze ma dla nas wyciągniętą rękę. I na koniec tego, co ja chciałem powiedzieć, męstwo daje wytrwałość. Praktykowanie tej cnoty nie tylko w sytuacjach nadzwyczajnych, ale także w codzienności pozwala każdemu człowiekowi pozostać wiernym wybranej drodze i powołaniu mimo wszelkich trudności. Męstwo pomaga także pokonać największy lęk, lęk przed śmiercią. Czy jeżeli jesteśmy mężni, raczej nie powinniśmy bać się śmierci, bo jest to jakby nasz koniec po prostu tutaj ziemskiego życia i osiągnięcie celu, do którego powinniśmy wszyscy dążyć, czyli osiągnięcie nieba. Dziękuję.
Wiecie co? Tak patrzę na wasze twarze, w większości nie widzę, bo wszyscy patrzą teraz w telefony. Trochę mi przykro. I myślę, że człowiek odważny, człowiek mężny nie boi się patrzeć w oczy. Teraz widzę, że na mnie patrzycie i czuję, że coś chyba was się ruszyło. Więc jeżeli już na mnie patrzycie, pewnie widzicie, że jestem kobietą. Zastanawiacie się, dlaczego kobieta mówi o męstwie. Przecież męstwo jest kojarzone z męskością, a może raczej z byciem mężnym. Bo patrząc na etymologię tego słowa, to właśnie od mężności ono pochodzi. Czy kobieta może być mężna? Czy można mówić o męstwie patrząc na kobietę? Powiem, że tak. Bo męstwo jako ta mądra forma odwagi, jako umiejętność życia zgodnie z wartościami, bez względu na to, jaka jest sytuacja dookoła mnie, czy to jest wojna, czy to jest śmierć mojej bliskiej osoby, czy to jest sytuacja, w której ja muszę przekroczyć siebie, to to jest właśnie męstwo. Powiem wam o mężnej kobiecie, która w wieku nastoletnim usłyszała głos anioła, że urodzi syna. Ale nie syna takiego zwyczajnego dzieciaka, który potem będzie biegał, grał w piłkę i chodził do szkoły i w ogóle wszystko będzie normalnie. To będzie ktoś niezwykły. Tą kobietą była Maryja i w wieku kilkunastu lat przyszedł do niej Archanioł Gabriel i powiedział: ty będziesz matką syna, matką Boga. I wiecie, co ona powiedziała? Ona powiedziała coś, co zmieniło bieg życia ludzkości. Powiedziała tak. Ale to nie było tak z lękiem, z nieśmiałością. Ona była pełna radości, błogosławiła Boga.
Za to, że w jakiś dla niej niezrozumiały sposób miała zostać matką. Ta sama kobieta, ta mężna kobieta, obserwowała, jak ten sam syn, jak Bóg umiera na krzyżu. Wyobrażacie sobie, co czuje matka, kiedy widzi, że jej syn jest opluwany, bity do nieprzytomności, z którego się szydzi, który umiera na krzyżu i wydaje ostatnie tchnienie? Czy wyobrażacie sobie, co czuje matka, kiedy trzyma ciało swojego jedynego syna na ramionach? Martwe ciało? Tego samego syna, którego urodziła, wychowała, obserwowała, jak dorasta i towarzyszyła mu przez wszystkie chwile jego życia? Nie wyobrażacie sobie tego. Ja też nie. Ale to właśnie była Maryja. Wiecie, co jest jeszcze piękne w Maryi? To, że jej odwaga nie polegała na tym, że stanęła do walki z mieczem. Jej odwaga była w cichości. Jej męstwo było ciche. Jej męstwo polegało na niesamowicie ogromnym zaufaniu. Na takim zaufaniu, którego wszystkie absurdy świata nie wytłumaczą. Na zaufaniu, które potrafi przezwyciężyć wszelkie obawy, lęk, przeciwności. Jeżeli mówimy o kobietach, które są mężne, nie sposób nie wspomnieć o tej drugiej części kobiet, które nie były ciche, które nie czekały, oczekując na przyjście losu. To były kobiety, które potrafiły walczyć. Potrafiły walczyć o swoje przekonania, nieważne jaka cena za to przyjdzie. Taką kobietą była święta Joanna d'Arc i myślę, że można by było tutaj wymienić bardzo wiele świętych kobiet, świętych męczennic. Niestety czas i miejsce nam na to nie pozwala, ale wspomnę kilka słów właśnie o tej świętej. Święta Joanna d'Arc żyła w XV wieku we Francji, która była wtedy pod okupacją narodu angielskiego. Ona, mając 13 lat, usłyszała głosy i te głosy mówiły jej, że to ona ma wyzwolić Francję. Wyobrażacie to sobie? Dziewczyna, która była niepiśmienna, nie czytała, była wieśniaczką. Prosta dziewczyna, która usłyszała, że to ona ma poprowadzić wojsko, rycerstwo, mężczyzn dobrze zbudowanych, wyszkolonych w boju do walki. I co było w niej mężne? To to, że, no właśnie, poszła do króla i powiedziała mu o tym, a on jej uwierzył. Miała taką w sobie siłę, takie w sobie męstwo, że nie był w stanie jej odmówić. Ta sama kobieta nie chowała się gdzieś z tyłu za rycerzami. Siadła na koń i walczyła jak wszyscy.
Doprowadziła do odbicia kilku naprawdę potężnych miast. I męstwo nie skończyło się w tym momencie, bowiem została pojmana, skazana na śmierć. Ale nie za to, że, no właśnie, za co można by było ją skazać. Wiecie, za co ją skazali? Za to, że dla nich było niewytłumaczalne to, że można słyszeć głosy głoszące w ten sposób, że to na pewno nie głos Boga, to na pewno nie był archanioł. Mówili, że to są herezje, że w ogóle <laughs> zaprzeczyła swojej kobiecości i cnoty chrześcijańskiej właśnie przez to, że ubierała się jak mężczyzna, jak rycerz. Za to ją skazali. A ona do końca nie zwątpiła w to, że to, co słyszała, było prawdą, że to, co słyszała, było głosem Boga, że to, co słyszała, faktycznie ma sens. To jest męstwo. Męstwo nie polegające tylko i wyłącznie na tym, że skojarzymy to z głupią odwagą. Głupia odwaga to całkowicie co innego. No już na sam koniec chciałabym wam powiedzieć, że no właśnie, patrząc na kobietę i rolę, powołaniem kobiety, tak jak <laughs> każdego człowieka bez wyjątku, jest powołanie do świętości, powołanie do szczęścia. A szczęśliwa kobieta to taka kobieta, która wypełnia swoje powołanie. Widzę tutaj dużo dziewczyn, więc pozwolę sobie właśnie o tym mówić. Że tak naprawdę kobieta może się unieszczęśliwić przez to, że źle odczytuje swoją rolę, także zakrzywiona jest jej kobiecość. Bardzo często mówimy o tym, że kobieta powinna to, nie powinna tego. Tak naprawdę każdy z nas musi rozeznać w sercu, co go prowadzi, kto go prowadzi. Jeżeli prowadzi was Bóg, pójdziecie dobrą drogą. Bo męstwo to jest wielka cnota związana z nadzieją. I to jest dar Ducha Świętego. Tego wam życzę, żebyście potrafili być zawsze mężni.